Widzowie, dzisiaj od najmniej strasznego domu do najstraszniejszego domu strachów. Więc zaczynamy. Najmniejszy dom strachów. Proszę. No nie jest to za ciekawe.
Tu jest jakaś woda.
No to jest coś takiego.
Błoto, woda czy jest. Zarośla są.
No to kolejny, nie uciekajcie. Zaraz będziemy przy kolejnym. Kacper, chodź do kolejnego. W sumie to nie musiałam robić tego, więc chodźcie do kolejnego. Tutaj. Tutaj jest kolejny. Nie to, tylko to. Kacper, czemu nie nagrywasz?
Ja nie nagrywam. Ja będę tamten duży dom nagrywać. Tam serio wchodzisz?
Tak. Tutaj jest kolejny ogólny domek. Tu była stajnia ze świniami. Dalej mi się nie chce wchodzić, bo tam są...
To jest wejście.
No widzę właśnie, tu jest wejście. Chodź, Kacper, do kolejnego. Tam jest kolejny, o.
Tu już będzie hardcore, co nie?
No nie aż taki. Bo ja ogólnie, Kacper, nagrywam o tym od najmniejszego domu strachu do największego.
No to już hardcore będzie.
A ogólnie ten ostatni mogę wam powiedzieć, że jest willą największego gangstera w Polsce. To jest kolejne, to nie jest ta willa. Zaraz będzie ta willa. O Jezus Maria. Jezus, jak się przestraszyłem, tu lisy mieszkają. Jadowite.
To nawet nie wiadomo, co jest.
Dobra, zawracamy.
O ty kurde.
Nie
Widzowie, nie powtarzajcie tego w domu.
Jak oni pewnie takich domów nie mają. Ja walę.
Jak macie takie domy i bez ubezpieczenia ani zabezpieczenia.
Możecie tam iść pod opieką dorosłych.
Nigdy nie powtarzajcie tego. My tak po prostu szybko, bez zabezpieczenia, ale wy tego nie powtarzajcie.
Oj, to chyba będzie nawet 5 domów, bo jeszcze tu chcemy wejść. Tam, Kacper, nic nie ma. Dziwne dźwięki wychodzą z naszego domu. Tu jest kolejny dom. No ogólnie to tak szybko pokazujemy.
To jest otwarte.
No tutaj można wejść.
Ej, tam.
Tam jest. Ogólnie tam jest.
Ej, jest tu ktoś?
Tam są 4 trupy. Więc
Tam są 4 trupy?
Chyba tak.
To chodź.
To sam se tam idź.
Ej, jakaś konsola.
Wiem.
Ej, Kacper, chodź zapytać taty, czy idziemy do tego nawiedzonego.
Nie ma tam żadnych. I dwie.
Chodź, idziemy do taty.
O! Nie, mogę to potłuc?
Ej, widzowie, zaraz wrócimy. Dobra, widzowie, już wracam. Właśnie idziemy do tego nawiedzonego domku. I to będzie najbardziej nawiedzony domek. Więc chodźcie, idziemy. Jezus, ten tata. Tata, chodź! Bo my nie mamy ubezpieczenia.
Jak to?
No normalnie, nie będą wam płacić. Chodźcie. Chodźcie, ludzie.
Serca.
Kacper, wyślij mi to! Idziemy, idziemy, idziemy. Sebek, czy ty teraz pijesz?
Mam piciu, no. Takie.
Kurde, ja cię zaraz dotknę.
To małpa. Uważajcie na auto, dobrze?
A one same niech się... One same się przeze mnie roz... Co?
Ja wysłałem ci na Snapchata.
Ja nie mam.
Na WhatsAppa, Boże.
Dobra, myślałem...
A WhatsAppa, co ja mówię.
Dobra. Dobra, idziemy. Oni tam walczą.
Ej!
Lecą po Kacpra.
Jak wysoko, co?
Bo on mi tę wodę w to.
No już tak lubię.
Leon, musimy go tego, bo on mi wsadził wodę tutaj.
Hejka. Ej, już dobra, bez bicia, bo tak to nie dojdę tam. No co wy, co wy, co wy? Bo pod auto. No Leo, już spokój, no bo nie pójdę.
Zaraz ty nie pójdziesz w dupę.
Aha.
Haha.
Dobra, idziemy, spokój.
Dobra, idziemy na...
Jest mój shorts.
Musi być cisza i spokój.
Który?
Ten. Jak to niedostępny, no.
Pokaż widzę.
<laughs> A no tak, bo czasami ja tak mam, że niedostępny, ale to trzeba chwilkę poczekać.
No tak, aż się cała linia niebieska wyświetli. Ogólnie zaraz będzie ten nawiedzony dom.
Duchów, żeby nie obudzić.
Zaraz duchów.
Duchy taki tam.
No już, dobra, spokój. Dziadu.
Duchy! Au!
Co się stało? Mam też to?
Ała! Bo to bolało.
Co ty? No Leo, no. No bo nie pójdziemy.
Kurde!
No dziady. Mam dziada?
Masz.
Gdzie? No dobra, teraz cicho, bo to już jest Ej.
<laughs> Nie masz. Nie.
Prawie. Dobra, to już jest w pobliżu, cicho. Możecie zacząć nagrywać za chwilę.
Dobra widzowie, skradamy się. Sam jesteś najgłośniej z nas.
I to już jest tam, zobacz tutaj. Kacper.
Coś jest tam. Tam widać dach.
Ten tam widać. Zobacz gdzie. Dziadu.
Chyba, że...
Dziadu, chodź.
No to widzowie, Kacper denerwuje. Bo dupę daje. Sebek pije.
Uważaj.
Pamiętam filmik.
Jest gorąc.
Pamiętam. Chodźcie do nawiedzonego domu. Na razie wam go nie pokażę, bo go już widać z mojej strony. Ja go wam pokażę, gdy już tam dojdziemy. Pokazałam wam tylko dach. I to wcale nie jest tak, że ten dom jest bardzo nowoczesny. Teraz właśnie zobaczymy z boku, to on jest nadal zepsuty. Kacper, chodź! Chyba znacie Kacpra.
Nie ma, prawda, że nie ma?
Co?
Dziada tutaj.
Pokaż.
Nie ma.
Pokaż.
Mam, bo mnie swędzi.
Nie masz. Naprawdę nie masz. Widzowie, czy ma tutaj dziada takiego, co się przylepia? No właśnie, nie ma.
Ja wam tylko odpalę kamerkę.
Woda cicho.
To już odpal.
Już, bo to już jest tu.
Dobra, tutaj już widać kawałek.
Tu. No, no.
Tu? Aha. Czyli mi ten...
Tam
Hejka widzowie, dzisiaj robimy urbex.
Kurde.
Urbex.
Domyślam się, że wiem ktoś...
Robimy urbex z Leonem i z Sebką. Przywitajcie się, chłopacy.
uwaga. Siemano.
Elo!
Siemano.
I robimy dzisiaj urbex.
To ty się, Kacper, przywitaj.
Siema. I dzisiaj robimy
Ja tu jeszcze nie byłem nigdy.
Ja też tu jeszcze nigdy nie byłem.
urbex opuszczonego willy polskich gangsterów.
Gangsterów. Największego polskiego gangstera.
Największego polskiego gangstera.
Ciekawe, czy kogoś spotkamy w środku.
Tak. To też jest ciekawe. Bo jak spotkamy, to Sebek był urucham.
No tutaj patrzcie.
O, tutaj jest ten dom.
No tutaj cała willa jest.
Tutaj oto ich jest cała willa. Największych.
Zrobię.
W sumie to chyba tu byli gangsterzy, a nie gangster.
I oczywiście dajcie lajka i suba, zanim przejdziemy do tej willi.
Dobra, dobra, dajcie lajka i suba, jesteśmy w willi.
Wejdziemy garażem. O, tu jest rower publiczny stary. 1908 MPS.
Tutaj. No patrzcie. Śmierdzi w ogóle tu.
Bardzo.
Gnojem. Śmierdzi gnojem.
Nie róbcie tego bez ubezpieczenia. W sumie kolej.
Kolejny rower.
Patrzcie, patrzcie, co tu jest.
Co to jest?
Co to?
Patrzcie.
Co to? Nie podnoście nic.
Nie wiem, jakaś bransoletka czy coś.
Hej, Sebek, zaświeć tutaj.
Tu jakiś but. But, patrzcie. But.
Buty? Nie, na razie Kacper, chodź tam.
Patrzcie.
Piłka.
Świeże śledzie.
Piłka. Świeże śledzie w tamtym roku były.
Ej, chodź tu.
Patrzcie.
Ej, się zdziwię, jak to będzie ten jaskiniowiec jakiś. Dobra, idziemy. Tutaj jest wyjście też, ale tutaj... <gasps> O kurde!
Wyjście pierwsze.
Patrzcie.
Co? No nagraj to.
Cała willa tu się
Gdzie teraz idziemy?
To jest główny hol.
Torby.
To jest główny hol.
Patrzcie. To jest rower.
Nie wiem, czy tutaj się nie zawali. Albo nie, na początku zwiedzimy cały dół.
No zobaczymy.
Tutaj.
Tak jak to robiłam.
Powoli, patrzcie pod nogi. Bo to jest szkła.
Patrz. Tam się a nie, myślałem, że tam się światło pali, a tam tylko ze słońca. Sebek, świeć.
Patrzcie.
Coś tam świeci.
Patrzcie, co tu się dzieje. Jejusiu, Mariuszu.
Tu.
Mariusz! Kręć tam kieba!
Tu spalony karton.
Uważajcie na szczury.
Tak.
Patrzcie, zabytkowane tutaj okna.
Teraz musimy zwiedzić... U, bluza!
Bluza kogoś, widzowie. Patrzcie, to jakieś picia, nie picia.
Kurde, a my tu już byliśmy, okej.
Tu.
Co już byliśmy tam, a tam?
Sebek, pokaż swoją twarz.
Tutaj Sebek.
<laughs> Wyglądałeś jak potwór na tym filmie.
Jeszcze raz mówię, lajkujcie, subskrybujcie. Teraz tam chodźcie, tam.
Dobrze, zobaczymy.
Tam, dobra, tam.
Tu. Patrzcie.
Zobaczcie. Ja nie mogę.
O, patrzcie, jeszcze tu mam.
Jeszcze zobaczymy z tyłu ogród.
Stacyjka od auta chyba.
Nie, radio stare.
O nie, ja nie chcę, tylko tutaj jest o takie.
Albo radio. Radio.
Zobaczcie. Tutaj jest chyba jakieś wyjście.
Ogród.
Znaczy to jest wyjście, ale jakiś... Tam jest kubek jakiś. Czemu w ogóle tu jest tak dużo śmieci?
Tutaj buty. Spreje.
Ej, ale zobacz. Co to jest?
Patrzcie.
Co to jest za rura?
Reklamówka od Lidla, talerzyki, nie talerzyki.
Lidl, tak, miałeś rację.
Bluza kolejna.
Ej, ta...
Ej, to jest chyba, widzowie. Czy to jest bluzka, czy bluza? Napiszcie mi w komentarzach.
No, ja też nie wiem.
Koniecznie. Tam numer 02, czy tam.
Dobra, i wbijajcie 100 tysięcy subskrypcji, bo my chcemy być bogaci. Żartuję, nie chcemy być bogaci.
Patrzcie.
Jezus, jakie tu są górska. Przecież się tu jak w górach. Co jeszcze rozwalisz?
Ale kto?
No Sebek, butel.
Patrzcie, bluza kogoś, czy tam kurtka, czy...
Kolejna bluza. Ogólnie się zdziwię, jak nie będą.
Patrzcie.
Tutaj, patrzcie, tutaj. Sebek zaś.
Ktoś zostawił buty.
Jakaś reklamówka.
Patrz tu!
Ktoś zostawił buty.
<laughs> Sebek.
Buty.
Jezus Maria. O ja walę!
Tutaj.
Sebek, świeć tam.
Dobra.
Zobaczcie. Co tu się dzieje w ogóle?
Patrzcie, tu wszystko.
Sebek, zaświeć tu jeszcze raz. O.
Patrzcie, tu jakiś napis.
Ej, czemu tutaj jest pan i pani?
Ej, Sebek, zaświeć!
Już.
Zaświeć tu.
Tam nic nie ma, Kacper. Ogólnie tu jest wszędzie Ej, dawajcie, idziemy teraz na górę?
Spadło na szkło.
Teraz widzowie idziemy na górę.
Tak. I właśnie idziemy teraz na górę. Kurde, ta bluza tutaj. Sweter jeszcze jakiś tu.
Powoli.
Powoli. Tutaj po wódce jakieś.
Tutaj chodźcie.
Głośno.
Nie tu teraz, tu już byliśmy.
Ale to nie wiem, tam muszę jakoś umywać.
Nie, możesz tędy.
Czekamy na Kacpra.
Dobra, zobaczcie.
No idź powoli. Idź już powoli.
Poczekaj, czekam na Kacpra. Chodź, Kacper. Mam nadzieję, że to się nie zawali. Ej, to naprawdę jest willa gangsterów.
Nie. Mhm.
Kurde.
Tam chyba nie wchodzę.
Tak.
Chodź, co może się stać złego? Tutaj jest jaśniej od razu.
Patrzcie, tu wyleciała.
Zobaczcie.
To od kilku lat
Całkiem fajnie.
Nie jest aktualne. Ej, dawajcie.
Nie spadnie.
tu są w dół. A tutaj całe nasze osiedle.
A ta?
Widok na osiedle.
A przeciwieństwo to kolegi.
Hop.
Ej.
Patrzcie.
Zobaczcie, tam jakieś auto. Ciekawe, czy auto nas zauważy.
Ja w ogóle do tego nie podchodzę, bo ja się boję wysokości.
Gdzie? A no. To nie podchodź, nie podchodź.
Troszkę.
Ty też nie dałeś za blisko.
Tutaj.
Kurde, Sebek, prawie bym spadł przez ciebie.
Idziemy dalej sobie.
Idziemy dalej. Właśnie chyba teraz chodziłem po dachu.
Patrzcie, to jakaś konstrukcja.
No.
Tarasik jakiś, co?
Niedokończony, bo chyba z powietrza. Dobra, włazimy tutaj.
Ała!
Co?
Nie, jakaś mucha tu leciała. Nieważne, widzowie.
Dobra, tam już byliśmy.
Tu napisy jakieś. Patrzcie.
Tu chyba był jakiś komin. A to my nie byliśmy na dachu, bo tu normalnie da się...
Papierosy.
Gdzie ty widzisz paper?
Butelki.
Jejusiu, Mariuszu.
Zapalniczka.
Mariusz!
Zapalniczka, widzowie.
Mariusz! Nie znam żadnego Mariusza.
Radek, tu jest Radek.
O tak, Radek!
Teraz
Idziemy.
Wywóz gówna!
na drugą stronę teraz.
Idziemy.
Ej, ale to naprawdę musi...
Ej, patrzcie do góry, Leon.
O ja!
Mamy strych.
Patrzcie, widzowie.
Jak tam się...
Strych jakiś.
Tylko nie ma drabiny.
No ja tam...
Ej, a co jak zobaczymy tu jakiegoś żula spod
Chyba że wrzucę się do niej.
Ja bym tam nie wchodził na pewno.
biedry? A co jak zobaczymy...
Ale mamy cegły, o.
Co jak zobaczymy tu jakiegoś żula spod biedry?
No właśnie.
To co, to ja go obiję.
O lejsy! A ja mu dam w mordę.
Tutaj. O, widzowie.
Co się stało?
Ale to w ogóle... To na pewno było pomieszczenie, bo patrzcie, reklamówki.
No.
No.
Mhm.
Patrzcie, tutaj. Dobra. Tu jakaś mata chyba, czy coś w tym stylu.
Chodźcie.
Tu chyba...
Co to?
Patrzcie.
Patrzcie.
Ale... Nie, jeszcze
Zobaczcie. O ja!
Patrzcie.
Patrzcie tutaj, co się dzieje. Nie? Czy ja byłem już w tym domu? Pytacie? Nie, nie byłem.
My tu nigdy nie byliśmy, to dzisiaj.
Ja zawsze widziałem ten dom.
To dzisiaj zwiedzamy w ogóle.
No, więc się boimy.
Ej, ja włączyłem kamerkę. Ja XD nie włączyłem kamerki.
No nie gadaj.
Ja przez cały nie włączyłem kamerki XD.
Ten kamerki nie włączył.
A ty włączyłeś?
To jest włączone? Nie wiem.
Nie jest włączony.
To co to jest?
No i tak teraz dopiero. A tam na... Nie, było 8:40. Było włączone.
Dobrze, a co się stało z drugą połową tu w środek?
Dobra.
No to jak wchodziliśmy, to nie, to było dobrze.
Dobra już.
Nie.
Kacper, ja ci wyślę moją część.
A było, tylko teraz wyłączyłeś, wiesz?
Widzowie, part 2 jest, bo coś się rozłączyło. Teraz jesteśmy na górze ogólnie. Patrzcie. Tu.
Zobacz. Jej. Nie skaczcie na te schody jakby co.
Patrzcie ten spadek w ogóle.
Ej, nie wychodźcie
Jezus.
To jest teraz dół nagrany?
chyba. No, ale masz dane, bo masz 8,5 minuty ponad.
A my tam szliśmy od...
Jezus Maria.
Jak, a co?
Patrzcie.
Myślałem, że widzę człowieka.
Jak wchodziliśmy jest nagrane też.
Ja już mam zwidy.
A tam na górę wchodzimy? Jakoś?
Patrzcie. I lajkujcie, subskrybujcie, widzowie.
Jak mamy tam wejść?
Tam jest... Patrzcie, widzowie.
Tu w ogóle nie ma cegieł.
Jak my mamy tam wejść?
Podrzucę kogoś.
Nie.
To Kacpra.
Nie, ciebie.
Dobra.
Dobrze, schodzimy, widzowie, już.
No nie wiem, no.
Jezu, ja się boję.
Przy ścianie jeszcze dam.
Nie. A tam ja się czuję jako siebie.
Schodzimy, widzowie. Tu sterty.
Dobra, widzowie. O Jezus Maria. Ja już wychodzę, widzowie.
Nie, ja jeszcze nagrywam dół.
Ale ty już masz nagranie też.
Ale potem.
No dobra, więc kończymy, widzowie. A więc narka, widzowie.
Ja tam ja jeszcze coś nagram.
My już wychodzimy, widzowie.
Zobaczcie, tutaj jeszcze jest jakiś bloczek.
Chociaż jeszcze tu nagramy. Chodź, ja nagram.
Dobra.
Ja też właśnie nagram.
Jeszcze wejdziemy tam może. Ale nie, tam już byliśmy.
O to.
Nie, ale tam z boku może.
No chodź, zobaczymy tam.
Patrzcie tu.
Chodź, Kacper, najpierw tam, dobrze?
To ja, ale jak? Weźmiesz mi sobie... A, Jezus Maria, to jest ścieżka.
Spokojnie, spokojnie, patrz pod nogi. Też Kacperek, powoli.
Gdzie?
A, bo ten domek to wiem, dobra.
Idziemy.
Jakieś pokolenia tu były. O, tu jest jakaś... Kacper, chodź, bo tu jest kolejna część.
Właśnie odtąd zaczynaliśmy, wiesz, tylko chciałem tu zobaczyć.
A, odtąd zaczynaliśmy.
Chciałem tu zobaczyć coś.
Tutaj.
Dobra, widzowie.
Tak, tu jak mówiłem od początku jakiś stary rower.
Ej, to było z 1908.
Nie, bo się zastanawiam, czemu tam domek jest na górze.
Tak.
Domek.
Zobaczcie.
Tutaj patrzcie, jakaś wełna.
No, jakaś wełna, no.
Tu zobaczcie, co nie?
Poka. Ej, no, jakiś domek jest.
Ale to jest chyba od tarasu tam. Od góry.
Ej, to chodźcie jeszcze raz.
Tam jeszcze pójdziemy, co nie?
To chodźcie jeszcze raz na górę, zobaczymy, czy się da. Teraz już nie będę pokazywał.
Tutaj jakieś sterty różne.
Teraz już nie...
Tu jak nagrywałem, bo to jest part 2 oczywiście, widzowie.
No, tak. A gdzie my teraz szliśmy?
Tu te śledzie nagrywałem.
Tu może. A czekaj, ja jeszcze tu pójdziemy.
Tu śledzie nagrywałem.
Dawajcie tu.
Tu nas nie było.
Tu byli. O nie, tu nas nie było jeszcze.
Tu i tu nie byliśmy jeszcze. Nie, tu byliśmy, bo patrz, tam te.
Byliśmy? No to daj.
Byliśmy, bo patrz.
Chodźcie tutaj, tutaj są te schody.
I widzowie, wchodzimy jeszcze raz na schody.
No właśnie, no bo ten. No bo musimy ten wziąć.
A wiecie, że można było tędy przejść? Łatwiej.
To, a ja już tu jestem. Chodźcie na ten taras, bo ja chcę zobaczyć, co tu się dzieje w ogóle. Bo ja tu pierwszy raz tu w ogóle jestem.
Patrzcie, widzowie, tu walą gangster.
Wychodzimy na taras.
Dobra.
Ej, bo tu można przez okna wejść. Chyba, że...
Dobra, jeszcze tu trzeba zejść.
Co?
Na zdrówko.
Chyba, że jeszcze dalej trzeba pójść.
No nie, no tu. A co tam jest wejście jakieś? Nie. Nie.
Nie, ale tam za tym.
Ja nie schodzę tutaj.
A co jak sobie kutknie?
Nie.
To jakaś rura.
Chcesz to wejść, zobaczyć?
Tak.
Nagrać?
Kacper, wchodzisz?
Nie, ja nie wchodzę.
No tu.
Czemu? Bo się boisz?
Tak.
Czemu się boisz?
Dobrze, tu nic nie ma.
Nie, ja...
Tylko takie pomieszczenie.
A podnieś mnie, ale nie tam, żebym wszedł, tylko po prostu.
I drugą sobie nagrywaj, no znaczy ten, na świeć.
Zobaczcie, widzowie, tu jest jakieś puste. O ja, bo tu.
W ogóle to trzeba mieć wielkie doświadczenie, żeby eksplorować takie budynki, powiem. Ja
Kasper też chcesz już?
niestety nie mam takiego doświadczenia.
Ja mam.